Prosiliście, więc liczymy Beckhamów, czyli Wiktoria i David. Wiktoria urodzona siedemnastego, liczba wsparcia sił kosmosu, siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Jak dodamy wszystkie cyfry tworzące jej datę urodzenia, to wychodzi nam mistrzowskie trzydzieści trzy. Już wiemy, dlaczego dla Wiktorii było tak ważne, żeby stworzyć rodzinę, bo trzydzieści trzy to sześć, czyli osoby, dla których najważniejsza jest relacja z bliskimi i tworzenie tego rodzinnego ogniska i ciepła. David, urodzony drugiego maja siedemdziesiątego piątego roku i tu również możemy się doliczyć wibracji mistrzowskiej, gdyż jak dodamy wszystkie cyfry stanowiące jego datę urodzenia, to wychodzi nam dwadzieścia dziewięć. Nie mylcie z karmą Hioba, ona naprawdę już nie istnieje. dwadzieścia dziewięć to jedenaście. Widzimy, że mamy tutaj związek dwóch wibracji mistrzowskich. Myślę, że to odpowiada na wiele pytań, dlaczego parze udaje się tak długo ze sobą być, mimo wszelkich trudności. Więcej o tym, jak dopasowuje nas wszechświat w liczbach, opisałam w moim e-booku o numerologii partnerskiej.